Witam się z Wami ponownie na moim kanale i dzisiaj powiem o ostatniej liczbie mistrzowskiej, 44. To jest ostatnia liczba mistrzowska zakańczająca ten cykl, który nagrywałam wcześniej, cykl liczb mistrzowskich. Ponownie mamy datę urodzenia wymyśloną przeze mnie, to jest 29 wrzesień 1995 roku. Przypadkowe imię, nie wiem czemu skojarzyło mi się imię Tymon, które będzie mi pasowało do tej numerologicznej 44. Jak poprzednio, każdą cyfrę dodajemy do siebie osobno, czyli nie 29 do 9, ale 2 plus 9 z dnia plus 9 z miesiąca i potem rok, czyli 1 dodać 9, 9 i 5, co daje nam sumę 44. Podobnie jak 11, 22, 33, 44 liczby nie sumujemy, czyli nie powstaje nam z tego ósemka. Nasz Tymon jest 44. Tutaj sobie narysowałam taki obrazek. Te czwórki może są oddzielnie, ale nadal są w kwadracie. Jak pamiętacie z czwórki numerologicznej, <clears throat> to czwórka jest konserwatywna, kojarzy mi się z zamkniętym takim obszarem, jakim jest właśnie kwadrat, nie potrafiąca wyjść poza i spojrzeć z boku. Tutaj mamy 44, ostatnią liczbę mistrzowską. Podobnie jak w pozostałych mistrzowskich liczbach, droga 44, numeru 44 nie jest usłana różami. I pojawia się tu wiele przeciwności losu. Wiele, wiele gór, na które trzeba się wspiąć.
I tak jak jesteśmy już na tej górze, to wiele również upadków. Jest to jednak liczba, która ma największą możliwość przekuć marzenia w rzeczywistość. Naprawdę ma wielką, wielką moc realizacji. I ma też dużą szansę na osiągnięcie wielkiego, wielkiego sukcesu finansowego. Dwie czwórki, co już mówiłam przy czwórce, mówi nam o precyzji tej 44. Jest to podwójna czwórka, więc podwójna precyzja, również skrytość, powiedziałam, zamknięta jest, pracowita i konserwatywna. Jest dokładna i precyzyjna. 44, ludzie spod tej 44 mają taki w sobie autorytet. I też ta 44 niesie w sobie wielką odpowiedzialność, taką wewnętrzną odpowiedzialność. Mają w sobie, po prostu w sobie niesie ją przez całe życie, co może prowadzić do presji takiej dawanej samemu sobie. Czyli ta czwórka sama u siebie wyzwala tą presję do wykonania czegoś dokładnie, precyzyjnie i w ogóle presję do pracy. I ta presja jest cały czas ciągle z tyłu głowy. I to jest tak, że nadmiar tej presji może wywołać u 44 takie wypalenie. Może wywołać też trochę załamanie psychiczne. Też może wywołać jakieś tam skłonności do nałogów poprzez tę presję, która cały czas gdzieś tam za nami siedzi na plecach. Taką 44 mają taką dużą, dużą determinację. Jak mówiłam, mają w sobie naturalny autorytet, tak są postrzegani przez innych i są w ogóle tak pozytywnie odbierani bardzo. Są to osoby, które nie boją się wyzwań, są ambitne, posiadają zdolności przywódcze, Umiejętność zarządzania zespołem, talent do realizacji wielkich projektów, zdolność wpływania na świat i budowanie wielkich, wielkich struktur. To jest jakby połączenie duchowości z logiką, intuicji z umysłem analitycznym. Dlatego, że no, ta 44 jako liczba mistrzowska, więc jest już naturalnie liczbą duchową, tak? Była w 11, 22, 33, więc ma bardzo dużą intuicję, jest połączona z tym światem duchowym, a jednocześnie bardzo mocno stojąca na ziemi w tych swoich właśnie dwóch czwórkach, stabilnie stojąca. Ale są to osoby bardzo wymagające, bardzo wymagające wobec siebie i wobec innych. Tu też może być właśnie <clears throat> problem pracując u takiej 44, bo jeżeli decydujemy się mieć szefa, <laughs> który jest 44, to musimy sobie zdawać sprawę z tego, że my będziemy musieli dać z siebie wszystko. Tak, nie będziemy mogli olewać sobie pracy i tak tylko coś załatwiać po łebkach. Nie, absolutnie nie. Wchodzimy i pracujemy. 44 świetnie odnajdą się w biznesie swoim, w jakichś finansach, w ekonomii, w inżynierii. To są wspaniali inżynierowie, architekci. Tutaj jest właśnie ta precyzja, dokładność, również w polityce, medycynie, chirurgii, nauce, a także w sporcie. Są to osoby, które będą dawały z siebie wszystko, jak również mogą mieć dwie linie zawodowe. Mogą pracować u kogoś, być na jakimś wyższym stanowisku, mogą też, no jak na przykład lekarz, może pracować w szpitalu i dodatkowo mieć swoją prywatną praktykę, swój prywatny gabinet. Natomiast negatywnie wibrujące 44 z powodu tej presji, która za nimi cały czas podąża, mają nadmierne wymagania. Jak powiedziałam, w stosunku do siebie, w stosunku do innym, perfekcjonizm, pracoholizm i też obsesję na punkcie sukcesu. I w związku z tym mogą zaniedbywać zaniedbywać, mogą w ogóle poświęcić rodzinę, małżonka czy małżonkę. Mogą poświęcić swoje zdrowie, jeżeli wpadną w taki wir. Wir tej pracy, wir tego sukcesu, który mogą odnieść naprawdę bardzo wielki. Mają w sobie również, podobnie jak czwórka, taki chłód emocjonalny. Są mało empatyczni, też mało elastyczni. Ta czwórka nie jest elastyczna. Czwórka jest kanciasta, tak? Mają w sobie upór, mają w sobie nieustępliwość. Coś takiego, że ja mam rację. Tylko ja mam rację. Koniec, kropka. Jeśli jesteś 44, bądź 44 jest ktoś, kogo znasz, to masz w sobie naprawdę ogromną moc tworzenia i wpływania na rzeczywistość. Ale musisz nauczyć się równowagi, by nie takiego wyważenia, takiego balansu. Rodzina też jest ważna. Ta druga połowa, która z nami jest, też jest ważna. Nie jest ważna tylko praca, nie są ważne tylko pieniądze. Nie możesz zatracić się w materializmie. Jesteś powołany do wpływania na innych jako ta liczba mistrzowska. Ty masz pomagać przechodzić ziemską drogę innym osobom. Dlatego twoje wybory powinny być mądre i powinny być etyczne. Tu nie może być pieniądz na pierwszym miejscu. I tylko dla ciebie. Podobnie jak wszystkie liczby mistrzowskie, powinieneś, powinnaś się dzielić tym, co masz. Dzielić się nie tylko pieniędzmi, dzielić się również wiedzą. Dlatego 44 też będą świetnymi wykładowcami, świetnymi coachami. Ale tak jak mówiłam na początku, nie jest to łatwa droga. 44 ma tendencję do, jeżeli jest przepracowana, przebodźcowana, nie potrafi znaleźć tego balansu, nie potrafi znaleźć tej równowagi, może popaść w nałogi, może popaść w alkoholizm, w jakiś czy w jakieś inne uzależnienia. Tu jest naprawdę duże zagrożenie. Tak duże, jak duże może osiągnąć sukcesy w życiu. Że trzeba na to zwrócić uwagę. Tym samym kończę dzisiaj cykl liczb mistrzowskich. Na kolejnym filmie odnośnie numerologii zacznę już nagrywać tworzenie diamentu numerologicznego, czyli takiej jakby mapy, matrycy <clears throat> tych naszych liczb, które mamy w dacie urodzenia i za pomocą których możemy coś tam sobie uświadomić, coś przerobić. Są tam na dole wyzwania, na górze są dekoracje. To wszystko Wam pokażę, o tym wszystkim Wam opowiem. Prawdopodobnie nie w jednym odcinku, ale w kilku, bo tego wszystkiego nie da się ogarnąć tak szybko. Także zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję, że słuchacie, dziękuję, że jesteście. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, oczywiście komentujcie. Możecie mi podpowiedzieć, jakie chcielibyście, co chcielibyście nowego się dowiedzieć na temat numerologii. Także zachęcam, pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za uwagę. Pa!